Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy filmik z Fortnite'a, ponieważ już długo nie było. Na nowej mapie na reaktywacji sobie powbijamy rangę. Mamy platynę 1 chyba, jak dobrze pamiętam. Dobra, lecimy pistolet. Kurde, nie chcę z celownikiem, tylko na tu skrzynka. Okej. Uuu, szatka. Rakietnica jakaś. Takie coś. To się może przydać. Dobra, wypijemy sobie. Jakiś pumpgun by się przydał. Lecimy tu zobaczyć. Był jakiś, jest. Mam lekkie lagi. Kolejny rarcie, ale mam szczęście. Dobra, uwaga. Biga. Na pewno sobie zamienimy to za to. I może to za to. Dobra, wierzę w tego, co tutaj będzie. Tu jest. Dobra, jeden leży. Drugi nie wiadomo skąd nawala. Stamtąd. Dobra. On pewnie uciekł w ten to ja. To ja też lecę. O, ale dostał kraka mocnego. Tylko... Ale by wjechał. Dobra, leży. Nie ze mną takie coś, chłopie. A to jestem pro player. To szybkie przeładowanie. Tutaj sobie weźmiemy małe potki. Do 50. O. Bierzemy to. Jakiś pistolet bez celownika. Jest. Dobra, to się weźmie. Dobra, to sobie wezmę. Mamy już killa jednego, jest dobrze. Za to sobie wezmę mamuta. Dobra, idę na górkę. Za bardzo nikogo nie widzę. W środku atakują. Na pomoc. Ile ich? Matko, tam nie biorą.
Mam problem. Siebie powaliłem. Ja nie wierzę. Zamiast powalić jego, powaliłem siebie. Dobra, teraz niego wlatuję. Lecę na niego na pełnej rurze. Tam zginąłem. Lecę sobie tutaj na daszek. Mamy już jednego ziomka. Próbuję w niego załadować. Został. Tam są. Powalony. Lecę. Dobra, likwidacja. Ty we mnie ładujesz, jak ty się nie ruszasz nawet. Dobra, potki. Małe potki. Mam. Czekajcie, czekajcie. Za jakąś pompkę bym sobie wziął. Dobra, za to sobie wezmę tą pompeczkę. Tylko trzy naboje mam, naprawdę. A to co mamy? O, jest moja rakietnica. Jest moja wyrzutnia rakiet, ja sobie guldę biga. A ja sobie wezmę to, bo to ma, myślę, więcej naboi. No, nie więcej naboi, tylko zero, dobra, tak. To sobie weźmiemy za apteczkę. Bigi czy małe? Dobra, biorę małe. Może pójść dobrze. Drużyn zostało 10 jeszcze. Tylko szkoda, że są tylko 3 naboje. Mało przeładowany, przeładowany. <coughs> Ogólnie jestem trochę chory. Niestety. O, gdzie? Na górze pewnie. Idziemy do góry. Naboje. Do pompy jakieś naboje bym mógł ściąć. Bo jest cienko. Tylko teraz pytanie, czy na górze, czy na dole. O, naboje do pompy. Ona, idę już tu, o, rozwala sobie ścianę. A biegam. I to chyba było na dole gdzieś. Mamy trochę więcej, przyładuję sobie szybko.
Dobra. To jakieś zagrożenie, tak? A to już na spokojnie przyjdzie. O kurde. Dobra. Możecie nie wiedzieć, ale jak wyjdziecie do takiego właśnie, do takiej wody niebieskiej, to wam będzie dawać armorkę. Dobra, ja mam to. Kurde, nie trafiłem. O. Tu tego splasów nie bierze. Idę do moich ziomali. Wracajcie. Dobra. Wszystko przeładowane, przeładowane. A wtedy była kolejna właśnie aktualizacja Fortnite'a 2 dni temu. Mi się właśnie dopiero dzisiaj pobrała. A tu jest coś ciekawego. No chyba zostawiam, to jest dobre. Dobra, idę. Zresztą tylko 2 kile zrobiłem. Kogo strzela? A nic nie widzę przez te niebieskie. O. Dostał, powalony. Kasztan. Jak ja tego nie trafiłem? Jeśli się ruszasz w ogóle. Dobra, leżysz. Tu. Już tego nie marnować. To sobie wezmę to szybko. Dobrze idzie. No jest coś ciekawego. Tej pompy nie biorę. A tak, dostał pięknego kraka. Haj. Dostała 79.
Lecę z górki, będę wiem ładować. Tylko tkany nos mnie denerwuje, muszę buzią oddychać. Ja stąd nikogo nie widzę. A pompę przeładowaną? Nie. O. 91. Kurde, to nie, no tylko ja. Próbuję, ale nie obiecuję. Dobra, pijemy to. Pijemy i od razu lecę po niego. No nie mogę trafić. Zes. Padaj. Kurde, siódme. Prawie zabiłem. No może nie prawie, ale nie udało się niestety. Ale teraz mam platynę dwójkę. Dobra, znowu. Prawie się udało. W komentarzach możecie napisać ten. Ja tutaj spróbuję być Unreala i możecie w komentarzach napisać, gdzie potem można wbijać. Jak był wcześniejszy sezon w Fortnite, na reaktywacji jeszcze raz nie było usuniętych, wbiłem Unreala, zdążyłem. Chyba dosłownie tydzień albo 2 tygodnie przed resetowaniem rank. Dobrze, powalił go. Ja zaraz przyjdę, bo się runda nie buduje.
Jestem, tutaj się runda widzę. Za chwilę załaduję. Zapraszam do subskrybowania i lajkowania filmów. Co niedługo sobie nagram kolejny film. Nie na lajki. Będę chciał, to nagram. Może w następnym tygodniu sobie właśnie może nagram z Fortnite'a albo z czegoś. Do miasta. No dobra. Lećmy. O, nawet równo wyskoczyliśmy. Wykrzywione wieże. Ja lecę tu. Moje. Zabrałaś mi. Właściwie broni nie mam. Martwić tam. A jestem tu. Fotka. Fotka dużo nie da. Ja potrzebuję broń. Może żebym miał SMG i pompę będzie git. Pójdzie, bo zaraz znowu coś weźmiesz. O. Jeszcze taka średnia, bym powiedział, pompa. Mocno średnia. I po co to już nie zabudowała? Dobra, ta pompa lepsza. Tylko że się długo przeładowuje. Dobra, to zostawię. Działko obfitości. Dobra, za to sobie wezmę. O, mam czkawkę jeszcze. <coughs> Takiej ryby nie biorę, ja może to się potrafię. To sobie wezmę bigi. My tu mamy automat. 3 bigi sobie wezmę.
Ora, rozwalę Big Bena. Do skrzynki dostać. Ty co jest? O. A to są warte. No ja to rozwalę. To z góry mi. O, zaraz tam lecę. Pomóc. Chciał to się wszystko zabierać. O. Pyk, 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 pyk. To jest tego nie dostałem. Kurde ty. Jaro. Ale bym zdążył. O, tam był. Dobra, lecę, nie będę tutaj siedział bezczynnie. A to jest mój. To jest mój, wszystko ty. O. Chcę koronkę weź, nie chcesz? No dobra, to ja wezmę. Czemu ja jakiegoś killa w końcu zrobić? Nie mogę. 30 mityczną rybę za apteczkę. A nie ma już. Wzięłam. Dobra, to apteczkę biorę. Bo mamy drugą mit, a nie coś. Jetpack. To sobie wezmę. Tutaj mamy nic tak za bardzo ciekawego. A sobie wyrzucę kasery, sobie chyba apteczkę wezmę. Już mi się wydaje, że jest bardzo opłacalne.
Rakietnicę brać czy nie brać? Dobra, nie biorę rakietnicy. Ja sobie snajper, a z jednym nabojem. A to ja ma też jeden. Dobra, to wezmę. 6 kile, a ciągle bez żadnego. Jak ja nie trafiłem tego? A sobie poczekam tu. Nie dostała? Nie dostała. Dobra, leży. Ale bigi się teraz przydadzą. Kurde. No nie, jeszcze poleciałem gdzieś. Muszę wrócić jakąś apteczkę. O, apteczka, apteczka. Po co wy to kładziecie tu? Daj tą apteczkę. No. I nie mam apteczki. Gdzie jest automat? Tam, dobra. Do automatu idziemy. O, mamy, dobra, szybkie uleczonko. Okej. Przeładowane, przeładowane, kill zrobiony, zrobiony. Drużyn zostało 5. Mamy realne szanse na wygraną. O, za bigi na pewno biorę to. A za jetpack biorę mamuta. Lulululu. Kurde, ścina. Nie ścinaj się, halo. Tam jest, o. No, przyspieszymy to. Musi być szybciej. A, dobra.
No wszystko wzięte. Wzięte. A za snajperkę biorę to. Rybą spróbuję coś zrobić. Tu. Nie będę jakimś snajperem teraz. Szkoda, że tylko jednego killa zrobiłem. Ale ktoś tutaj leci. No trzech. O wy. Trójkę bierzecie. Myślałem, że tam jeden jest. A tam jest trzech. A jeszcze duże szanse na wygraną są. Ja z jednym killem to naprawdę, chociaż najgorszy nie jestem. Kurde. Dobra, stracę chyba. Dobra, plecak gotowy. Dobra, zdążę się zweryfikować. Kurde, jeszcze mnie musiała powalić. Ciągle 5 ciągle tyle samo o. Bijesz, bijesz, walisz ją. Pięknie. Pięknie. Czekaj, bo ktoś tu był. A ona jest. Lecę na pomoc. Oni są tu.
Ale idę szybko. Ona idzie do góry. Ona idzie do góry. Dobra, idę tędy. Jakaś jedna osoba od nas odeszła. Tylko ja naprawdę? Rybka? Kurde, czwarci. Tego nie mam żadnej pompy, nic nie mogę zrobić już. Już czas jest stracony. Platyna 2. Wbita. Dobra, zobaczymy, co dzisiaj mamy ciekawego. Wychodzimy teraz. Subskrybujcie więcej takich filmów, żeby żadnego nie przegapić, bo na 10 subskrypcji rusza dwumiesięczne daily. Filmy będą codziennie, w jakichś tam porach godzinowych. Mamy 3 prezenty do odebrania. Jakieś takie... Dobra, dobra, nie biorę. I tu jakieś takie. Też nie biorę. A to? Nie wiem. Też średnia taka piosenka. Nie wiem, czy możecie wiedzieć, ale macie tutaj. Tutaj macie misję taką. Awangardzistka Zedi macie tutaj. Z którą możecie dostać. Macie na to czas jeszcze 6 tygodni. A możecie ten dostać skina, plecak i ten kilof. Wystarczy, że musicie zdobyć 150 poziomów. Musicie awansować. To i będziecie mieli. Na dziś to tyle. Widzimy się w jakimś innym odcinku. Nara.